Or will you fucking fight back?
Cześć, dzisiaj przygotowałem dla Was kolejne zestawienie piętnastu ciekawych gadżetów z AliExpress. Linki do wszystkich produktów znajdują się w opisie filmu. Subskrybuj ten kanał i oglądaj do końca. Na pierwszy ogień idzie mega przydatny gadżet dla posiadaczy samochodów. Jest to zestaw naprawczy do odprysków na szybie. Jeśli już jakiś czas posiadasz auto, to na pewno miałeś sytuację, kiedy kamyczek odbił się od opony tira prosto w twoją szybę, zostawiając ohydny odprysk. Nie czekaj, aż powstanie duży pajączek, bo wtedy zostanie tylko wymiana szyby. Użyj tego zestawu naprawczego, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się pęknięć i zniwelować odprysk po kamieniu. Po więcej szczegółów i instrukcji tego produktu odsyłam Was na kanał ChrisFix, gdzie znajdziecie zasady działania. Warto zamówić nawet jeśli nie masz jeszcze odprysków na szybie. Przezorny zawsze ubezpieczony. Kolejny gadżet jest zupełnie bezużyteczny i próżny. Ale jeśli twój ojciec to arabski szejk i nie masz co zrobić z pieniędzmi, albo jesteś raperem i właśnie nagrywasz teledysk, to będzie dla ciebie idealny. Jest to pistolet do strzelania pieniędzmi w biedaków, aby mogli zobaczyć twoje bogactwo, a dodatkowo posiada logo Supreme. Ten produkt jest bardzo przydatny właśnie w okresie porządków wiosennych. Są to próżniowe worki do pakowania. Wystarczy włożyć ubrania lub co tylko chcecie do środka i zamknąć worek. Następnie tradycyjnym odkurzaczem odsysamy powietrze przez specjalny otwór i gotowe. Teraz nasze przedmioty będą zajmowały w szafie dużo mniej miejsca, a w dodatku mamy pewność, że nie zostaną pożarte przez mole czy inne paskudztwa. Jest to magnetyczny uchwyt na piwa mocowany w lodówce. Dzięki niemu oszczędzimy więcej miejsca, ponieważ pod butelkami zmieścimy jeszcze inne produkty, a twoje piwka zawsze będą łatwo dostępne na wyciągnięcie ręki. A sam uchwyt montujemy bardzo silną taśmą dwustronną trzy M. Dzięki ultramocnym magnesom neodymowym mamy pewność, że butelki nigdy nie odpadną, jeśli tego nie chcemy. Wystarczy zbliżyć butelkę kapslem do uchwytu, a piwo już się samo utrzyma. Następny gadżet na liście to słuchawka prysznicowa. Nie jest ona jednak standardowa. Posiada wbudowany termometr oraz wyświetlacz pokazujący aktualną temperaturę. Dodatkowo słuchawka wyposażona jest w kolorowe podświetlenie L E D. Barwa podświetlenia odzwierciedla aktualną temperaturę lejącej się wody. Z tym gadżetem każdy prysznic będzie przyjemniejszy. Za każdym razem już na samym początku ustawisz idealną temperaturę wody. Elastyczne silikonowe sznurówki, których nigdy więcej nie będziesz musiał wiązać. Wystarczy raz założyć je na bucie i już możesz o nich zapomnieć. Te sznurówki są na tyle wytrzymałe i elastyczne, że możesz założyć buty bez rozwiązywania ich. Odpowiednio założone będą dobrze utrzymywały obuwie na stopie. Dodatkowo mogą służyć jako ozdoba obuwia, gdyż na aukcji dostępne są w wielu wariantach kolorystycznych. Kolejny gadżet dla posiadaczy samochodów. Na pewno każdy kierowca chociaż raz napotkał się z sytuacją, kiedy to nie wiadomo skąd wyskakuje pojazd, którego wcześniej nie widzieliśmy.
Ten gadżet to reduktor martwego pola w samochodzie. To specjalne lusterko szerokokątne, które przyklejane są do zwykłego lusterka w samochodzie. Zapewniają pełną widoczność oraz zwiększają bezpieczeństwo podczas zmiany pasa ruchu. Kolejna pozycja to jedno narzędzie do rozwiązywania wielu problemów. Ten multitool między innymi posiada wbudowany klucz francuski, nóż, szczypce czy przecinak. Wykonany jest ze stali nierdzewnej. Przyda się w wielu sytuacjach. Warto posiadać w domu, czy w samochodzie, czy na wycieczkach, bo nie wiadomo, kiedy będzie nam potrzebny. To już trzeci i ostatni gadżet dla kierowców w tym zestawieniu. Tym razem jest to tania i dobra powłoka ceramiczna, która jest bardzo prosta w nałożeniu. Ten specyfik zabezpieczy lakier przed zniszczeniem, nada przepiękny połysk oraz zapewni osłonę hydrofobową, ułatwiającą utrzymanie samochodu w czystości. Powłoka ceramiczna w Polsce kosztuje minimum trzysta złotych, a tutaj mamy dobrą ochronę za ułamek ceny. Sam na początku byłem sceptyczny, dopóki nie obejrzałem recenzji profesjonalisty z kanału SwagTV. Link do recenzji znajdziecie w opisie filmu. Teraz propozycja dla ludzi kochających roślinki. Jest to zestaw doniczka plus czujnik od Xiaomi. Ta inteligentna doniczka sprawdzi kwasowość gleby oraz jej wilgotność, a specjalny czujnik sprawdza poziom nasłonecznienia, temperaturę powietrza oraz inne wskaźniki. Jeśli cokolwiek będzie nie tak z Twoimi roślinkami, otrzymasz powiadomienie na telefon z informacjami, co musisz zrobić, aby rosły one jak najlepiej. Mini projektor. Jest to wersja kieszonkowa z wbudowaną baterią. Potrafi wyświetlać filmy w rozdzielczości Full H D, nawet o rozmiarze stu cali. Posiada wbudowany moduł Wi-Fi oraz slot na karty pamięci microSD. Teraz projektor możesz zabrać ze sobą wszędzie. Jeśli uwielbiasz kawę i chcesz poczuć się jak prawdziwy barista, podając znajomym przepyszną i pięknie przyzdobioną kawę, to mam dla Ciebie propozycję. Szablony do wzorków na kawie. Bardzo tani gadżet i banalny w użyciu. Wystarczy do zrobionej kawy przyłożyć taki szablon i od góry posypać kakao. W sekundę kawa zyskuje śliczne wzorki, a Ty uznanie wśród znajomych. W zestawie otrzymujemy kilka szablonów. Zobacz na aukcji, jakie są dostępne wzory. Chyba każdy lubi słuchać muzyki, ale nie każdy lubi być oplątany kablami. Te kompaktowe, lekkie i bezprzewodowe słuchawki Bluetooth sprawdzą się podczas spacerów, treningów czy zwykłego słuchania muzyki w domu. W słuchawkach wbudowany jest mikrofon, dzięki któremu przeprowadzimy rozmowy telefoniczne jak ze standardowego zestawu słuchawkowego hands free. Ten ołówek przypadnie do gustu fanom ekologii. Na początku służy jako tradycyjny ołówek, jednak gdy będzie już za krótki, aby nim pisać, wystarczy włożyć go w ziemię. W końcówce umieszczono nasiona, z których wyrosną roślinki. Cały ołówek jest ekologiczny i ulega szybkiemu rozkładowi, także możesz go wyrzucić nawet w pole, nie martwiąc się o środowisko. Na koniec zostawiłem ultra ciekawy gadżet, a właściwie jest to zwykły pierwiastek chemiczny. Jest to gal, czyli metal o bardzo niskiej temperaturze topnienia, która wynosi trzydzieści stopni Celsjusza. Idealny do zabawy. Jeśli ogrzejemy go naszymi dłońmi, zmieni się w ciecz. Możemy go przylać do formy i ochłodzić, tworząc niesamowite kształty i przedmioty.
Gal z wyglądu bardzo przypomina rtęć, jednak nie jest on trujący, a wręcz przeciwnie, jest bezpieczny dla zdrowia. Na YouTube znajdziecie tysiące filmów przedstawiających, co można zrobić z tym metalem. I to już wszystko na dziś. Dziękuję bardzo za oglądanie. Jeśli podobało Ci się to zestawienie, to zostaw łapę w górę oraz subskrypcję, aby być na bieżąco z nowymi filmami.